Jesteśmy w Łomży u pani Moniki, która ma specjalną pasję. To są zapiekanki, można powiedzieć, a lokal ma nazwę Zapieksy.
No i tak, bądź autorem swojej zapiekanki. Więc podstawa jest pieczarki, ser, całą resztę musimy sobie skomponować sami. I stąd jest też nazwa Zapieksy, bądź autorem swojej zapiekanki.
Monika, zapiekanki to czasy mojego dzieciństwa. Opinia ludzi fantastyczna. Ludzie jadą na Mazury i się zatrzymują w Łomży na przystanek, żeby spróbować twoich zapiekanek.
Tak, dokładnie jest.
Ale coś, co od razu wzbudziło moją ciekawość, to nie są zapiekanki, tylko bułka z pieczarkami. To jest, też to było kiedyś dawno, już teraz nigdzie tego nie kupimy, tylko u ciebie.
Tak. Nie ma nigdzie, a nas bardzo o to prosili klienci, nasi goście, którzy przychodzili i prosili nas o to, żeby ta bułka się pojawiła, bo była w hali kultury kiedyś tam i to był ich smak dzieciństwa, dlatego postanowiliśmy wyjść naprzeciw temu i wprowadzić. Przyjęła się, mamy ją od ponad miesiąca, smakuje, ludzie wracają na to, więc wydaje mi się, że zostanie na stałe.
Monika, to ja poproszę taką bułkę, żeby jak można by było przygotować, zamówię sobie taką bułkę z pieczarkami, a zapiekankę to też taką tradycyjną, czyli tylko taka podstawa.
Pieczarki, ser, taka podstawa. Posmakować takiej podstawy, a jak będziesz u nas kolejny raz i przyjedziesz do Łomży na specjalną zapiekankę, to wtedy sobie skomponować już z dodatkami, bo też bardzo fajnie smakuje.
To jest ciekawe, co powiedziałaś, bo u ciebie można skomponować według własnych potrzeb zapiekankę.
Tak, tak, bo my nie narzucamy od góry naszych smaków, tylko klient do nas przychodzi i sobie sam ją robi. Więc wybiera sobie to, na co aktualnie ma ochotę.
Czyli na przykład jaki ma wybór?
Ma do wyboru warzywa, zawsze świeże, codziennie. Ma do wyboru mięsko, salami, szynkę, kiełbaskę, kurczaka, bekon. No i warzywa, które aktualnie, na które ma ochotę. Więc
Serwujecie w dwóch rozmiarach, czyli duże, duża, mała, można sobie wybrać.
tak, mała ma 20 cm, duża 40. Mamy też hot dogi, które to też jest smak mojego na przykład dzieciństwa, bo hot dogi są inne niż wszędzie i są z warzywami. Więc to też jest fajnie, że bardzo dużo teraz młodzieży przychodzi i chce wrócić do czasów rodziców, no i bardzo dużo hot dogów sprzedajemy.
Tak, Monika, to prawda, teraz się zrobiły popularne te kebaby, różne ten, ale zapiekanka to jest, słuchajcie, ona zawsze, ona jest, będzie wieczna, no bo to jest po prostu coś takiego.
Tak. No i bardzo dużo osób na przykład teraz jak przychodzi do nas, no to zapiekanka, mam wrażenie, że powoli wypiera tego kebaba, że już się nie chce jeść tego pseudomięsa, tylko tak naprawdę świeżą, fajną zapiekankę.
No tak. Chciałbym jeszcze przedstawić telewizją jedną rzecz, że sama jesteś właścicielem lokalu.
Tak.
I to, że tutaj sprzedajesz, a nie na przykład jakiś pracownik twój, Bardzo mi to imponuje. Ja jak z tobą rozmawiam, to czuję jakby od ciebie pasję, czyli to musisz to kochać.
Tak, lubię to robić. No i wiem, że jak sama zrobię i zrobię coś nie tak, no to ja za to ponoszę odpowiedzialność. Mamy swoich stałych klientów, więc są bardzo mili, bardzo sympatyczni. Bardzo dziękuję za to, że wracają, że są. Dziennie się przewija około 200 osób, więc zapiekanek robimy naprawdę dużo. Czasami ich zbraknie. Wiem, że są goście, którzy potem są źli. Ostatnio nam pan urwał klamkę, bo szarpał tak za nią, a było już nieczynne. Więc wiem, że idzie taka opinia, że czasami nam zbraknie tej bułki, ale mi naprawdę zależy na świeżości, na tym, żeby ta bułka nie była wczorajsza, żeby ona była codziennie świeża, bo za tym idzie jakość wtedy też.
Trzeba Mhm.
I jak staram się zamawiać dużo, czasami po prostu i te dużo zbraknie. Więc wtedy zamykamy wcześniej, następnego dnia znowu wszystko jest świeże i wydaje mi się też, że ludzie doceniają to, że pracujemy na świeżych produktach, że to nie jest produkt ani gotowy, ani mrożony, że to naprawdę jest codziennie świeża bułka.
Na pewno. A Zapieksy to jest sam środek Łomży, można powiedzieć.
Tak.
Stary rynek, dokładny adres to jest Długa 27.
Długa 27. I to jest róg Starego Rynku i Długiej.
A kiedyś też sprzedawano tutaj zapiekanki obok, w centrum,
Tak, w centrum, w dzisiejszej Hali Kultury kiedyś były bardzo słynne zapiekanki i bardzo dużo ludzi, którzy przychodzą do nas, wracają tak z sentymentem do tego, że kiedyś, nie pamiętam nazwiska państwa, którzy to prowadzili,
że były.
ale były kiedyś tam zapiekanki i że były smaczne. No i ta słynna bułka z pieczarkami właśnie z tego okienka się wzięła, do której ludzie cały czas nawiązują, tak?
I przez to nawiązywanie prośby po prostu bułka się pojawiła w twoim menu i to jest fajne, no.
Tak. Tak. No fajnie jest to, że na przykład ostatnio byli synowie państwa, którzy mieli w Łomży lokal z zapiekankami i mieli tą bułkę i przyjechali do nas specjalnie jej posmakować, bo usłyszeli, oni nie są z Łomży, mieszkają chyba w Stanach i przylecieli tutaj na urlop i przyjechali na tą bułkę z pieczarkami, powiedzieli, że jest identyczna jak rodziców. Więc no, miód na moje serce, <laughs> że taka opinia.
A u ciebie skąd to się zaczęło? Przyjechać do Łomży jako mieszkanka Mazur, tak? Bo
Jako mieszkanka Mazur, bo u mnie mąż pracował w okolicach Łomży i jego częste dojazdy męczyły i postanowiliśmy się przenieść do Łomży i rozpocząć tutaj swoją przygodę mieszkaniową.
A później u mnie mąż mnie zaraził tym, żeby otworzyć budkę, lokal z zapiekankami, bo on zawsze mówił o zapiekankach i zawsze tych zapiekanek w Łomży szukał. A jak my się przeprowadziliśmy, no to tych zapiekanek już nie było tutaj w Hali Kultury. No i on zawsze tych zapiekanek szukał, nie mógł ich nigdzie zjeść, więc postanowiliśmy razem na początku ze szwagierką, otworzyliśmy tutaj lokal. I to był taki właśnie, że mąż chciał, szwagierka chciała, no i razem wspólnymi siłami otworzyliśmy to wszystko razem. Później zostałam sama, bo tam jakieś tam ale zostałam sama i dalej sama prowadzę.
Tak, i to jest właśnie najlepsze, bo kilka lat i to idzie ciągle w górę, prawda?
Tak.
To ciągle się rozwija, Monika.
Więc cały czas
Zaraz będziesz musiała lokal chyba.
i już mi przychodzą ludzie i też mówią, że coraz większy lokal. Ja bym chciała zostać na Starym Rynku, chciałabym tutaj być i na ile możliwości mi pozwolą takie wydolnościowe organizmu, to bym chciała być cały czas w tym samym miejscu. Nie przenosić się, nie iść gdzieś tam w miasto dalej, tylko ściągać ludzi na Stary Rynek, żeby oni tutaj przychodzili, a nie żebym ja szła na południe, bo tak dużo głosów słyszę, że powinnam otworzyć lokal na południu, bo tam jest bardzo dużo bloków, dużo mieszkańców, a ja jednak bym chciała, żeby ta starówka przyciągała ludzi, żeby te stare miasto się rozwijało i żeby ludzie jak nie mają po co tu przyjść, to żeby przyszli na zapiekankę.
Mhm. Masz rację, sobie przy Hance Bielickiej zjedli.
Tak, tak. Żeby w tą stronę, a nie odwrotnie.
Jesteś człowiekiem pełnym pasji, uwielbiam takich ludzi. Rób nam jak najdłużej te <laughs> zapiekanki. Dziękuję Ci za chwilę opowieści, a ja przedstawiam Wam swoje zamówienie.
Dziękuję również.
Nie ma lepszej opinii niż łomżyniacy, a pani Ela czekała 15 minut, aż skończę nagrywać z panią Moniką właśnie na zapiekankę.
Jestem stałą klientką. Kiedy mogę, to zachodzę tutaj. No to taki smak dzieciństwa, te zapiekanki czy bułki z pieczarkami. Bardzo <laughs> lubię.
Bardzo się cieszę, że Wam smakują, że lubicie tak w swoim sercu Łomży, można powiedzieć, czyli na tym starym rynku spędzać czas.
No przychodzimy często.
Przechodzicie często.
Na rynek, na bulwary.
Trzeba to Łomżę rozpromować, żeby po prostu, bo jest bardzo pięknym miastem. To ja mam słabość do Łomży.
<laughs> To dobrze. No nie wyobrażam sobie życia gdzieś indziej niż tutaj.
Mhm. Twój raj na ziemi.
Właśnie.
Piękne to, co mówisz, że jednak kochasz swoje miasto. No, jakieś takie stereotypy panują. Chyba dlatego, że ludzie szczegółów nie znają w tej Łomży. Bo jest to naprawdę wyjątkowe miasto. No.
No bardzo ładne i spokojne przede wszystkim do życia, do wychowania <laughs> dzieci.
No i macie ten wyjątkowy smak. Trochę wam zazdroszczę, że muszę z Białegostoku do Łomży na zapiekanki.
Zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.